Złoty pociąg z Wałbrzycha, kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wrocław, wówczas jeszcze niemiecki Breslau, oblężony przez Armię Czerwoną. W cieniu zbliżającej się klęski, wysokiej rangi oficerowie S S wydają niezwykły rozkaz: specjalny transport kolejowy ma natychmiast opuścić miasto. Świadkowie z tamtych dni wspominają o niezwykłych środkach bezpieczeństwa. Nikt nie mógł zbliżyć się do peronu, z którego odjeżdżał tajemniczy skład. Co przewoził ten pociąg? Złoto Reichsbanku? Zrabowane dzieła sztuki? A może tajne bronie trzeciej Rzeszy? Trasa wiodła przez Dolny Śląsk w kierunku Gór Sowich. Tam, w ramach projektu Riese Olbrzym, Niemcy wydrążyli rozległy system podziemnych tuneli. To właśnie w jednym z nich, według legendy, miał zostać ukryty pancerny skład. Wejście do tunelu wysadzono, a wszyscy robotnicy i inżynierowie zaangażowani w operację zostali zlikwidowani, by zachować tajemnicę. Przez siedemdziesiąt lat historia żyła własnym życiem. Pojawiały się zeznania świadków, mapy, tajemnicze dokumenty. Złoty pociąg stał się częścią lokalnego folkloru regionu wałbrzyskiego. Mieszkańcy przekazywali sobie opowieści z pokolenia na pokolenie. Niektórzy twierdzili, że słyszeli dziwne dźwięki dobiegające z podziemi. Co ciekawe, w archiwach zachowały się meldunki polskiego wywiadu z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, które wspominają o specjalnej operacji wywozu cennych przedmiotów z Wrocławia tuż przed kapitulacją. Dokument wspomina o składzie kolejowym zabezpieczonym przez elitarne jednostki S S. Jego dokładny ładunek pozostawał jednak tajemnicą. Sierpień dwa tysiące piętnastego roku przyniósł sensację, która obiegła światowe media. Dwaj poszukiwacze skarbów Piotr Koper i Andreas Richter ogłosili, że dzięki zaawansowanemu georadarowi zlokalizowali metalowy obiekt o długości około stu metrów, ukryty siedemdziesiąt metrów pod ziemią w okolicach Zamku Książ. Badanie miało wykazać obecność dziewięciu wagonów opancerzonych. Wiadomość wywołała prawdziwą gorączkę złota. Do Wałbrzycha zaczęli przybywać poszukiwacze skarbów z całego świata. Władze miasta musiały zabezpieczyć teren przed nielegalnymi wykopaliskami. W operację zaangażowano nawet wojsko i służby specjalne. Mało kto wie, że niedaleko miejsca rzekomego odkrycia, w latach siedemdziesiątych polskie władze przeprowadziły tajną operację poszukiwawczą. Gej wojskowi spenetrowali wtedy część korytarzy kompleksu Riese, ale oficjalnie niczego nie znaleźli. Krążą jednak plotki, że część znalezisk została utajniona. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku rozpoczęto oficjalne prace wykopaliskowe.
Na miejsce przybyły ekipy z georadarami, magnetometrami i innym specjalistycznym sprzętem. Świat wstrzymał oddech. Czy legenda wreszcie potwierdzi się jako fakt? Niestety, po tygodniach pracy specjaliści nie odnaleźli żadnego pociągu. Anomalie wykryte wcześniej przez georadar okazały się naturalnymi formacjami geologicznymi i warstwy gliny i lodu dały złudny obraz metalowego obiektu. Mimo to Koper i Richter nadal twierdzili, że pociąg istnieje, tylko znajduje się głębiej, niż pierwotnie sądzono. Historycy pozostają sceptyczni. Dokumenty wskazują, że złoto z wrocławskiego oddziału Reichsbanku zostało wywiezione do Berlina jeszcze przed oblężeniem miasta. Ponadto, budowa tak głębokiego tunelu w skale byłaby ogromnym wyzwaniem technicznym, nawet dla niemieckiej inżynierii wojskowej tamtych czasów. Co ciekawe, w dwa tysiące osiemnastym roku odnaleziono dziennik wysokiego rangą oficera S S, Egona Ollenhauera, który wspomina o dwudziestu ośmiu skrzyniach ze złotem ukrytych w pałacu na Dolnym Śląsku. Nie jest to jednak pociąg, a raczej niewielki fragment legendarnego skarbu. Nawet jeśli złoty pociąg pozostaje mitem, historia ta pokazuje, jak silnie wydarzenia drugiej wojny światowej wciąż oddziałują na naszą wyobraźnię. Górzyste tereny Dolnego Śląska, z ich licznymi niewyjaśnionymi tajemnicami, wciąż przyciągają poszukiwaczy przygód i skarbów. A co jeśli pociąg naprawdę istnieje? Może wciąż czeka głęboko pod ziemią, w zapomnianych tunelach, na odkrywcę z odpowiednim sprzętem i determinacją? Jedno jest pewne, legenda Złotego Pociągu z Wałbrzycha będzie żyć tak długo, jak długo istnieć będzie ludzka fascynacja tajemnicami przeszłości.